Jo, zapraszam Was na vloga. Vlogmasa. Z pierwszego vlogmasa. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego vlogmasa, to dużo straciliście. Znaczy nie dużo w sumie. Bo wyzwanie zrobiłam, ale generalnie tutaj mamy wyzwanie z drugiego grudnia. Tutaj o. I to ta saszetka oczywiście będzie dla Zirki, bo dzisiaj odbieramy Zirę. I czy ja mówię dzisiaj jako dla Was dzisiaj. Dla mnie jutro, ale dla Was dzisiaj, więc no. Yy, dlaczego to robię? Ponieważ ja wstaję o piątej, bo o szóstej wyjeżdżam, yy, nawet i piątej trzydzieści, coś takiego, a ja muszę wszystko ogarnąć, znieść, więc sprawdzić na pewno chyba z trzy cztery razy, czy na pewno nic nie wzięłam, czy na pewno czegoś nie zapomniałam i takie tam, po prostu muszę mieć wszystko. Najważniejsze to są dokumenty, żeby mieć, yy, teczkę na dokumenty, klatkę i pieniądze. Reszta pójdzie samo, ale oczywiście bioremy inne jeszcze rzeczy, muszę się sama jeszcze ubrać, przyszykować i wszystko takie tam, więc no, dlatego dzisiaj robimy, możliwe, że dzisiaj zrobię wyzwanie, jeżeli nie, to trzeciego grudnia, ale zobaczymy, jakie to jest wyzwanie, ponieważ niektóre są takie, których po prostu nie mogę teraz wykonać, więc no. Otwieramy. Ta jest dla Ziry. Ty będziesz miał trzeciego za dwa dni. Znaczy dla was za jutro. Słyszysz, Fido? Tylko ja mu muszę mówić, jak już to za dwa dni. O. Jutro liczył na prezent. Uwaga, mamy oczywiście i smaki. No i mamy również... A, to jest taka większa. Nie pamiętam, co z tych większych szczerze było. Uwaga. Mamy... Świąteczna sesja zdjęciowa z psem. My byliśmy już z Fidem i Diegiem na świątecznej sesji, ale tego nie zrobimy niestety dzisiaj, dlatego zrobimy to w środę. Idealnie będzie jeszcze Zirka, więc możliwe, że może coś zrobimy z Zirką. Może, nie obiecuję, ale na pewno Fido i Diego będą mieli swoją świąteczną sesję. Ale jest super, jaram się szczerze, jaram się. No, więc tego również nie mogę zapomnieć. Tej, tej dwójeczki. Biorę ją, pakuję, więc no. I żeby to nie było takie nudne, to zapraszam Was na pokazanie, co bierzemy, a co mam. Więc tak w skrócie. Generalnie ta sesja zdjęciowa będzie w vlogu z trzeciego grudnia. Eee, więc trzeciego grudnia oglądajcie szczególnie, ponieważ będą dwa wyzwania. Ja zapalę światło tutaj główne. Kajon oczywiście za mną biega co chwilę, bo myśli, że dobra, dostaniesz. Ale jutro nic nie dostaniesz z tego kalendarza. Z tej saszetki oczywiście, chodzi mi. To proszę. Jedną dostanie Fidziu za sztuczkę.
Mam ją. Chodź, Bidziu. Chodź, widać? Widać. No chodź, tu mam. Siad. Wiesz, co się święci. Suseł. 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 Brawo. Jeszcze raz suseł. Brawo. Dobra. Generalnie. Ja pokazuję, co mamy w tej walizeczce, bo tutaj Kaja już się wspina. W walizeczce tej, o, dokładnie. Mamy taki ze Frozen. Mamy dwa gryzaki, do których wsadzę karmę z hodowli, żebym miała taką o zabaweczkę. Oczywiście smycz, bo jednak to jest osiem godzin. No i mamy o taką obróżkę. No i oczywiście taka jedna chyba z ważniejszych rzeczy to jest taka miska transportowa. Zamknij się! Która nam pomoże przy dawaniu piciu. No i oczywiście wodę i takie tam, no to, to trzeba wszystko też spakować. No i pakujemy do tej walizeczki również jeszcze dwójeczkę. Jakby coś źle nie zabrzmiało. Kalendarz może dwa. Więc no. I możliwe, że będę miała jeszcze kalendarz od mojej mamy, więc też będzie on tutaj pokazywany, ale to pewnie jak już to od piątego grudnia lub nawet i szóstego, siódmego, coś takiego. No. No i już Wam pokazuję. Bierzemy oczywiście kennel, żeby miała w czym podróżować, bo będzie podróżować zawsze już w kennelu. Więc no. Tu mamy dodatkową matę, pod, żeby zrobiła siusiu. Kajon! No Kajon! No Kajon! Kajon! Idź! Idź mi stąd. Idź, nie ma. I zabawkę. Do tej zabawki Kajon próbuje się dostać. I Fido. Proszę, masz swoją zabawę. Nie chcesz do zabawki? Ale nie! To nara. Przykro mi. Jednak chcę. Ale jednak nie dostanie. No, więc yy, bierzemy tam tą zabaweczkę i tą o matę. Ale ta matę, tą matę wyciągnę i będę miała przy sobie, żeby mogła po prostu rozścielić sobie na tym. Na siedzeniu obok siebie. Tutaj to muszę oczywiście dać do kosza na pranie. A i to do trzeciego grudnia, to to będzie poniedziałek. I wtedy e, w tego poniedziałek, w ten poniedziałek, też od razu zobaczycie ses- wyniki sesji zdjęciowej.
Ponieważ ja wtedy mogę pójść sobie do pani. Jeżeli to by... A nie, poniedziałek nie. To będzie niedziela. No to nie. No to będziecie mogli dopiero w poniedziałek czwartego grudnia zobaczyć wyniki tej sesji zdjęciowej, ponieważ ja nie mam takiego czegoś, bo to jest naprawdę dziwna karta. Wam pokazuję, to jest mój aparat. Tak on dziwnie wygląda z tym, o, z tym obiektywem. Ale to jest duża karta. Ja do takiej karty nie mam przejścia. Więc no. Więc tutaj trzeba będzie poczekać jednak jeszcze jeden dzień do zobaczenia efektów sesji, ponieważ no po prostu nie jestem w stanie ich zgrać. Tak! Tak! Tak. Tu mamy jedyneczkę, idziemy dać jedyneczkę Diegowi. Dieguś zajada swoją jedyneczkę. Tak. A Fidziu będzie zajadał trójeczkę, ale to w niedzielę, za dwa dni. Dobra, to z tego drugiego grudnia ode mnie, z pierwszego, z czas, przed czasów będzie na tyle. Oglądajcie nadal vloga, ponieważ będzie się działo, ponieważ biorę psa. Więc no. Hello, już jestem w łóżeczku. Zaraz idę spać, dosłownie jak kończę, to idę spać. Ale muszę powiedzieć, że muszę wstać o szóstej, bo o siódmej wyjeżdżamy, więc no. Witam w vlogmaskę, ja wstałam dopiero. Tutaj jest Ficiu, tu jest kot, który miauczy. Ja daję mu jeść. Ja tam nie wiem, więc się nie odzywam.
No ja też nie wiem, ale tylko przekazuję informację. A, jeszcze przekazuję informację, że miło się będzie z tobą jechać.
Dobra, idziemy. Chcesz mnie naprawdę wkurzyć. Dziękuję. Dziękuję za podbudowanie energii przed wyjazdem moim. Moim i mamy.
I też moim.
Nie.
Nie.
Dobra, pokazuję wam, co się, co się znajduje w tym. Jak coś, to nagrywam vloga.
No. Możesz zmienić, że ja też będę.
Nie, nie będziesz.
Jak to nie?
Bo nie.
No jak to nie?
Smycz przepinana. Smycz miejska.
Będę też.
Nie, nie będziesz.
Miśka. Ty nawet nie wiesz o tym, że ja z wami jadę. Widzisz?
Dwa gryzaki.
Dwa gryza... Gryżak?
Zabawka.
Obroża. Smycz, e, smycz, e, miska transportowa. No i numerek dwa z kalendarza. Jest Wam dobrze znany. Dalej mamy teczkę na dokumenty. Maty. No i oczywiście klatkę i w klatce jest jeden misiu. Tak klatka wygląda.
Znalazłem pozycję, w której mnie kolano nie boli. Zmienił się w marznące opady, co tym bardziej sprawia, że na ulicach
W śniegu do odwołania zamknięto też lotnisko w szkockiej.
W Boże Narodzenie już widać coraz magii na przykład.
Zdecydowanie tak. Mamy, jak byliśmy malutcy i kiedy to ktoś nam pomagał i zawsze nam się kojarzyły te święta z takim czasem.
Hej! Cześć! O matko, ale...
Jak piesek? Podoba się? Proszę, kluczyki oddaję.
Tak. Chodź.
Ustawiłem wam od razu to zjazd, żeby łatwiej.
Chodź, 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 chodź. Tego. Wracamy, tak? Dobrze. To wracamy, dawaj. Idziemy. Chodź. Chodź. Dawaj. No dawaj, idziemy. No. No dawaj. No chodź. No dawaj, dupcia. No brawo. Dawaj i hops, dawaj. Hopsa. I poplątany piesek. Czeka. No i jeszcze bardziej się popląta. O, odplątałaś się? Nie wierzę, Zira. Poczekaj, no. Tego się nie da opanować. No, brawo. Idziemy. Chodź. Dawaj. Malutka sobie śpi. I jesteśmy nadal w drodze.
Generalnie jest druga, wydłużyło nam się do piątej. Tak naprawdę, czyli jeszcze kolejne. No taki dolny! No taki dolny pies! No, wydłużyło nam się o trzy godziny. Chodź, idziemy! Idziemy! Dawaj szybko! Dawaj szybko! Dawaj! Dawaj, tutaj jeszcze zrób. Tu jeszcze zrobimy, dawaj. Tu jeszcze zrobimy, co ty na to? Tu jeszcze zrobimy? Czy chcesz szarpaka? Tutaj, tu masz. No zobacz, jakie fajne. Ale fajne buty, ja cię nie mogę. Dawaj, chodź. Dawaj, chodź. Pięknie. Dawaj, chodź. Zira. Zira. Zi o pięknie, no brawo. No piękny. <laughs> Się właśnie zatrzymaliśmy na stacji. Jest Orlen i no. No więc my mamy jeszcze jakieś pół godzinki do domu i wracamy sobie bezpiecznie. Ja się już z wami żegnam, po prostu już więcej nic prawie nie będę nie nagrywać. Zira odtwarza, nie wiem, jakieś tam cuda, nie wiadomo jakie. Chodź, idziemy, dawaj. O Jezu, wy tego nie widzieliście. Czemu się nie chce obrócić? Drapanko. Zirka. Chodź, idziemy. Dawaj, chodź. Dawaj, chodź. Dawaj, chodź. Dawaj. No, więc... O, siusiu. Po drodze. Więc no, my się widzimy jutro w Vlogmasku. Jest to trochę opóźnione, ponieważ jest godzina już szósta za chwilę, ale nie jesteśmy, nie jesteśmy nadal w domu, więc no. Za nami jakieś dwadzieścia dwie godziny podróży. Dosłownie całe dwadzieścia dwie godziny. Więc no. To jest mały szkrab, po którego jechaliśmy tyle. Tak naprawdę no bylibyśmy już w domu, ale no śnieg nas zaskoczył. Więc no. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Tutaj się żegnamy z Zirką. I wracamy.